Osoby, które zainwestowały w fotowoltaikę na dachu własnego domu, zwiększają zużycie energii. Niedawno Tauron przeprowadził takie badania na grupie kilkudziesięciu tysięcy prosumentów, którzy mają instalację w sieci tego dystrybutora już od przynajmniej roku i wyszło, że średnio o piętnaście procent wzrosło to zapotrzebowanie gospodarstw domowych, które mają już własną mikroelektrownię na dachu. Rekordziści nawet trzykrotnie zwiększali to zużycie. Jest to spowodowane głównie tym, że mając już własne wytwarzanie, Polacy decydują się na kolejne elementy tej domowej infrastruktury, czyli na przykład na klimatyzację, na pompy ciepła, elektryczne ogrzewanie podłogowe, podgrzewanie elektryczne wody, czy samochody elektryczne albo plug-in. I w związku z tym też coraz więcej osób zastanawia się nad rozbudową istniejącej fotowoltaiki. Średnio, jeżeli mają pięć kilowatów, to zastanawiają się, czy nie zwiększyć tej mocy na przykład do ośmiu czy dziesięciu kilowatów. Pytanie, na jakich zasadach mieliby się rozliczać w przyszłym roku, ponieważ od pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku mają wejść nowe zasady rozliczania, nieco mniej korzystne dla prosumentów. Zapytaliśmy o to Ministerstwo Energii, zapytaliśmy o to kilka państwowych koncernów energetycznych i właściwie można powiedzieć, że jest zgoda co do tego, że przepisy istniejące należy interpretować tak, że rozbudowując instalację po pierwszego kwietnia przyszłego roku, prosumenci zachowają te prawa nabyte, jakie mieli, a więc będą mogli całość energii z tej większej instalacji wciąż rozliczać w ramach tego systemu net billingu, oddając spółce energetycznej tylko dwadzieścia lub trzydzieści procent energii, którą wprowadzili do sieci i odebrali z powrotem właściwie barterowo, bez dodatkowych kosztów.